Ogólnie dalej masz kota? Bo ja widziałem nieraz z te szoty,
Dobra, ja go muszę skipnąć. Ja kurwa kota od 3 lat nie mam i ten mnie pyta, czy ja kota mam. Ty chuju jebany. Ja cię oglądam, ja wiem, że masz streama, oglądam cię. 3 lata temu kota miałem, kurwa, i go o ścianę rzuciłem. No dobra, nie rzuciłem go o ścianę. Ogólnie, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi z kotem, ja miałem kiedyś kota. 3 lata temu kupiłem kota. Ogólnie tak to wygląda, że pewnego wieczoru sobie siedziałem grzecznie na fotelu. I myślałem sobie, Boże, jak ja samotny jestem, nie mam dziewczyny. No i postanowiłem, że założę Tindera. Założyłem Tindera, niestety coś się zbugowało i mi dziewczyny, jak pisałem do dziewczyn cześć, to mniej więcej po godzinie z pary jakby mnie usuwały. Tak jakby, znaczy znikały mi ich profile z pary. Mówię sobie, dobra, no jak Tinder jest zbugowany, to trudno, to znajdę miłość gdzie indziej i stwierdziłem, że jakieś zwierzątko sobie kupię. Zaraz takie, że chomika już mam, to kto wie, ten wie. To postanowiłem, że kupię kotka. No i tak szukałem kotku, kot bengalski mi się spodobał, stwierdziłem, że to świetny kot, który może mi tutaj właśnie towarzystwa dotrzymać. No ale niestety mój kot był podobnie popsuty jak Tinder, dlatego że w pierwszym dniu jak go kupiłem był zajebisty, zapłaciłem za niego prawie 3000 zł. W pierwszym dniu był takim słodziaczkiem, fajnym, malutkim. Jak ja położyłem się spać, to położył się obok mnie, położył swoją główkę na mojej ręce i zasnął. No był takim słodziaczkiem. Bałem się, że go przez noc w ogóle, wiecie, zgniotę, że będę się wiercił czy coś i go zgniotę. Bardzo się bałem o tego kotka. Ale na następny dzień niestety się coś zepsuł, spierdolił się, zaczął biegać, miauczeć, krzyczeć, drapać, skakał mi po głowie, jak spałem. No generalnie dali mi zepsutego kota, więc biorę telefon, dzwonię do pani, która mi kota sprzedała, mówię: dzień dobry, przepraszam bardzo, ale ten kot jest zepsuty, bo skacze mi po głowie jak śpię, ja zasnąć nie mogę, jeszcze raz mi prawie z balkonu spadł.
JJ przesyła 2 zł i 63 grosze.
Więc bałem się o mojego kota.
Kotek pan pieniądze.
Pan pieniądze, dokładnie, dziękuję bardzo, bo jeszcze dla ciebie. Bałem się o kotka, dlatego że ja nie mieszkałem samemu, ja mieszkałem z dwoma kolegami, miałem tylko jeden pokój do dyspozycji mniej więcej wielkości tego pokoju. I wiecie, no nie mogło być tak, że jak jest lato, to 2-4 na dobę jest balkon zamknięty i są drzwi zamknięte, więc drzwi były otwarte, jak balkon był zamknięty, bo ogólnie małe kotki mają taką tendencję, że mogą z balkonu zeskoczyć, jeżeli nie jest cały zamurowany, a mój nie był. No i pan kotek raz prawie wyskoczył przez balkon, który znajdował się w drugim pomieszczeniu u kolegów. W tym momencie stwierdziłem, że boję się mieć kota w tym domu i zadzwoniłem do właścicielki, od której kupiłem kotka.
Pan Takefuna przesyła 2 zł i 91 groszy.
Dziękuję, pozdrawiam, piąteczkę. Powiedziałem: dzień dobry, no kotek jest zepsuty, boję się, że spadnie z balkonu, czy pani by tego kota nie wzięła z powrotem? Po prostu, bo ja powiem szczerze, ja chcę ponieść konsekwencje, że wziąłem go, w sumie nie przemyślałem do końca, źle się zachowałem.
Mówię, zapłaciłem pani tam za kota, nie wiem, 3000 zł, to za 1500 go odsprzedam, żeby trafił w lepsze ręce. Oni powiedziała, nie, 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 nie ma takiej opcji, pan kupił kota, to się nim zajmuje. No i to się trochę zawiodłem na tej pani, bo uważam, że mogła go sprzedać ponownie, odsprzedać go raz jeszcze i koniec końców ona by na tym jeszcze zarobiła, a tak mówiła, że bardzo kocha te koty, że jej bardzo zależy, żeby w dobre ręce trafił i tak dalej, i tak dalej, a finalnie nie chciała go odebrać, co mnie trochę zdziwiło, no ale mówię, no dobra, no trudno, no okej. No i zadzwoniłem do koleżanki, która akurat była w momencie poszukiwania zwierzątka dla siebie, właśnie też kotka chciała kupić, tylko innej rasy i powiedziałem, siema, słuchaj, jak chcesz, to ja ci mojego kotka oddam za free i oddałem kotka koleżance.